Pospieszcie się i pokażcie, co macie. To ryba w lizaku? Obrzydliwość. Angie dostała ogromnego. Stefani, ty dostałaś mniejszego lizaka, ale skorpion w środku nie wygląda lepiej. A co z Bobim? Wow, Bobby, jesteś największym szczęściarzem ze wszystkich. Malutki lizak i malutki owad.
Oh, yes?
Widzę, że nie wszyscy są zadowoleni, ale i tak trzeba będzie wszystko zjeść. Kto zacznie? Bobby! Próbuję. To nie smakuje najgorzej. O nie! Co to jest? Pszczoła? Fuj! Stefani, teraz ty. Wiedziałam, że nadejdzie moja kolej. Fuj, to obrzydliwe. To wcisnął tamtego skorpiona. Jak on się tam znalazł? Hmm, pyszny lizak. Chcę więcej. Stefani, na twoim miejscu bym się tak nie spieszyła. Jest taki dobry.
That's delicious.
To było... Ojej! Zjadłam skorpiona! Ochyda, czy on żyje? Auć, mój nos! To boli! Bobby, Angie, dlaczego się śmiejecie? Angie, tylko ty zostałaś. Ja? Fu, dlaczego dostałam największego lizaka? Jest w nim ryba. Dobra, próbuję. Mmm, lizak jest naprawdę dobry. Stefani, mam pomysł. Może zagramy w grę. Nie publikowałem nowych zdjęć ze sto lat. Fajnie, co? Ej, śpisz? Wstawaj! Nie gniewaj się, Angie już jest zmęczona jedzeniem lizaka. O właśnie! Zaraz go rozbiję. Wtedy będę mogła z powodzeniem oddzielić smacznego lizaka od śmierdzącej ryby. Nadchodzi pyszna uczta. Mmm. Skończyłam. A co z rybą? Tylko nie ryba. Wiecie, że nienawidzę ryb. Fu, ochyda. Zaraz wyjdzie z powrotem. Czuję się naprawdę źle. Angie, śmiesznie się krzywisz, kiedy jesz rybę. Naprawdę jest taka obrzydliwa? Wpadłam na świetny pomysł. Nie chcę zbyt długo męczyć się z tą rybą, więc rozprawię się z nią w kilka sekund. Mamy to. Zostały tylko ości. Oj, przepraszam, Stefani. Naprawdę nie chciałam. Bolało? Co dostaliście tym razem? Stefani, otwórz to szybko. Wow, to baton Twix, super! A co dostała Angie? Niestety malutkiego Twixa. A co ma Bobby? Pospiesz się i otwórz klosz. Wow, gigantyczny baton Twix. Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją.
Ale super! Ale kto będzie pierwszy? Dziewczyny, nie martwcie się tak, wasze Twixy są tak samo dobre jak Bobiego. Niech Angie zaczyna. Zjem to wszystko szybciutko, chociaż mam genialny pomysł. Tak małego Twixa można jeść tylko pensetą. W ten sposób się nie pobrudzę i jest to całkiem wygodne. Mmm, no i pyszne. Bobby, może teraz ty? Z przyjemnością. Po raz pierwszy zjem tak wielkiego batona. Jest ogromny. Kto zgasił światło? Nie rzucaj opakowaniami, aż się wystraszyłam. Ale dobry! Jak milion małych Twixów. Bobby, mógłbyś bardziej uważać. Co wy tam mówicie? Czekolada mi chyba uszy zatkała. Ale to jest takie dobre. Zjadłem tyle Twixów, że mi starczy na cały nadchodzący rok. Sorry, dziewczyny. Nie chciałem. Co? Mam teraz zjeść drugiego Twixa? No dobra, ale mój brzuszek jest już pełny. Mam pomysł. Spójrzcie na mój ekstremalny wyczyn. Podrzucam i łapię. Teraz trzeba to wszystko wepchać do środka. O nie! Moja szyja! Dziewczyny, widzicie to? Bobby, przypominasz żyrafę. Dobra, nie mam czasu się tym zajmować. Wciąż mam tu batonika do zjedzenia. I zaraz go pochłonę. Mam świetny pomysł. Patrzcie. Jestem morsem. Mam czekoladowe kły. Angie, co ty na to? To takie zabawne. A teraz was zjem. Mmm, pyszności. A to? Też dobre. Wszystko jest pyszne. Kto tym razem jest szczęściarzem? Przekonajmy się. Co tam masz, Angie? Mała pestka? A co ma Stefani? Cała ćwiartka arbuza. A co jest u Bobiego? Cały arbuz. Ale super. Stefani, może zaczniesz? Z przyjemnością. Zamierzam skosztować tego słodkiego arbuza. Jaki dobry! I taki słodki. Uwielbiam arbuzy. Zjem go w mgnieniu oka. A gdzie umieścić pestki? Hmm. Bobby, nie wiem, gdzie położyć pestki. Wymyśl coś. Nie ma problemu. Może nacisnę tutaj. O, Stefani, strzelasz pestkami jak karabin maszynowy. To niesamowite. Wow, trafiłaś w mojego arbuza. Co z niego wypadło? Odlot, to cukierki. Super, spróbuję wszystkich. To czekoladowe drażetki. Jakie dobre. Muszę to wszystko wysypać. Mmm, a z czego jest zrobiony ten arbuz? Trzeba spróbować.
To czekolada! To najpyszniejszy arbuz, jakiego kiedykolwiek jadłem. Oj, troszkę się ubrudziłem. Gotowe. Kto jeszcze został, Angie? Zaczynaj. Tylko jak mam to zjeść? Spróbuję po prostu zjeść nasionko. Co się stanie? Hmm. Nic. Mam pomysł. A co jeśli je zasadzę? To przecież pestka arbuza, więc powinien z niej wyrosnąć arbuz. Mam tu strój ogrodnika i zapasową doniczkę z ziemią. Posadźmy i zobaczmy, co się stanie. Ej, ej, uważaj! Zaraz zakopiesz Angie i Bobiego. Już prawie skończyłam. Posadzę nasionko i zakopię. Teraz podlewamy całość niewielką ilością wody i czekamy.
Awesome!
Coś się dzieje. Nie rozumiem. Czy ten arbuz rośnie tak szybko? Wow! No nie spodziewałam się tego! Zaraz go zjem, bo jest tylko dla mnie. Niedawno zapisałam się na karate. Akurat sprawdzę moje nowe umiejętności. Wspaniale! Dziękuję. Życzcie mi smacznego. Mmm, ale pyszne! Wow, dziewczyny, zobaczcie, ile mam popytów! Po co ci aż tyle? Coś nie mogę nacisnąć guzików na moim. Może to wcale nie jest zwykły popyt.
Cool.
Co ty wyprawiasz? Zepsujesz go! Wcale nie. Jak można zepsuć popyt zrobiony z żelków? Tak właśnie, to nie tylko fajna zabawka, ale i smaczna przekąska. To następny.
Come on!
Ja. Myślę, że moje popyty też są zrobione z czegoś pysznego, bo wyglądają naprawdę wyjątkowo. Miałam rację! Są czekoladowe! Szkoda, że nie wiecie, jakie są pyszne. Wręcz nie mogę przestać ich jeść.
Oh, man.
O tak! Super! Żałuj, że siebie nie widzisz. Ale o co ci chodzi? Co ze mną nie tak? Nic takiego. Już jestem czysta. Bobby, twoja kolej. Ja i moja ogromna góra popytów. Czuję, że zaraz będę miał wielką ucztę. Dziwne. Czemu nie mogę się w to wgryźć? Może trzeba to zrobić mocniej. Aj! Wygląda na to, że Bobby nie miał szczęścia. Dostał zwykłe popyty. Nadal jestem bardzo szczęśliwy. Tym razem mamy chipsy Pringles. Jeśli nikt nie ma nic przeciwko, otworzę swoje pudełko jako pierwsza. Ile chipsów dostałaś? Nie wiem, ale wydaje mi się, że bardzo mało. Nawet nie wypadają z pudełka. Chyba tylko jednego. No cóż, jestem na diecie, więc i tak nie mogę jeść za dużo chipsów.
Bobby, jesteś następny. Skoro ty miałaś jednego chipsa, to ja będę miał o wiele więcej. Ej, gdzie są wszystkie chipsy? Kurczę, oszukali mnie. Może spójrz uważniej na stół. No właśnie, tu są moje chipsy. Mam ich dwa, trzy, pięć, sześć, dziesięć. Dziesięć razy więcej niż Liza. Mmm, jak dobrze pachną. Oj, oj, oj. O! Wszystko w porządku. No to lecimy z tym. O, psik! O kurczę. Angie, twoja kolej. Wow, mam dzisiaj dużo więcej szczęścia niż wy. Czeka na mnie wysoka wieża z chipsów.
Oh, really?
Tadam! Nie jestem nawet pewna, czy poradzę sobie z tak ogromną górą. Ale na pewno nie potrzebuję pomocy. Myślę, że dam sobie radę bez ciebie, Bobby. To było pyszne! Oj! <laughs> Reggie, musisz się napić! Zaschło ci w gardle. Co powiesz na kole? Dzięki, Bobby! To takie słodkie! O rany! Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. To był żart! Tym razem dostałam dziesięć batonów KitKat.
One, two, three.
A Liza ma tylko jednego, a ja mam ze sto. Wielkie mi rzeczy, jeden mi wystarczy. Nie rzucaj opakowaniami. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to jest pyszne. Z jednego batonika można czerpać niewiarygodną przyjemność. Zjedzone. Czemu jesteście w jakichś okruchach? Bo ktoś jadł słodycze bez żadnych manier.
Come on. Okay.
Okej, nadszedł czas na moje KitKaty. Jestem kulturalną osobą, więc na bank przyda mi się serwetka. Usunę opakowania w najdelikatniejszy możliwy sposób. Mamy to. Muszę tylko wziąć widelec i nóż. W porządku. A teraz życzcie mi smacznego. Nie no, jedzenie w ten sposób jest niewygodne. Wolę to zrobić po staremu.
Awesome!
O rany, to wygląda przerażająco. Czekoladka ci spadła. Trzymaj. Ręce precz! Jest moja! Czuję się jak w horrorze, słabo mi. Niby czemu? Po prostu troszkę mnie poniosło. To było pyszne. Bobby, twoja kolej. Właśnie wpadłem na fajny pomysł.
What?
Może zbuduję wieżę z tych czekoladek. Myślę, że byłoby to zarówno pyszne, jak i zabawne. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy w postaci drabiny, aby dostać się na sam szczyt.
Yeah!
Oto i ona.
Bobby, wracaj tu! Po co? Tu jest tak pięknie. Zobaczymy, co powiesz, gdy twoja konstrukcja się zawali. Co się dzieje? Jak to? Aj! Z czekoladek nie robi się domków. Czekoladki powinno się jeść. Nie chcesz sam ich jeść, więc my to zrobimy. Pyszności.
Nice.
Ej, gdzie ja jestem? Co się stało? Wszystko w porządku, po prostu się przewróciłeś. Komu tym razem się poszczęściło? Ja mam mnóstwo gum, a ty, Bobby, tylko jedną. Czemu tylko jedną? Jest więcej niż jedna guma w tej paczce. Aj! Zgadza się, jest ich kilka i latają we wszystkich kierunkach. Nie zrobiłem tego specjalnie, po prostu chcę rozpakować każdy kawałek gumy tak szybko, jak to możliwe. Czemu wszystkie śmieci lecą na mnie? Jesteś irytujący, Bobby, spójrz! Aj, to bolało! Nie przeszkadzajcie mi w jedzeniu gumy! Jest ich dokładnie pięć, tak jak moich palców. Więc dlaczego po prostu nie zjem wszystkich gum naraz? Zobaczcie, jakie fajne balony można z nich zrobić. A tego balonu można używać jako piłki. Swoją drogą to niezła zabawa. A na końcu można go porzuć. Dzięki, dziewczyny. Angie, teraz ty. Mam własną metodę na pozbycie się opakowań. No i mamy to. Zjem moje gumy w bardzo nietypowy sposób. To nazywa się metodą odkurzacza. Czas na balon. Patrzcie, jaki ogromny mi wyszedł. Fajnie go będzie przebić za pomocą igły. Czekaj, najpierw muszę się zabezpieczyć. Kto to zrobił? Mogłam pobić rekord. A teraz to tylko papka na mojej twarzy. Fuj, ochyda. Angie, zgubiłaś gdzieś brwi. Aj! Muszę je natychmiast odzyskać. Gotowe. Czas pozbyć się tego lepkiego paskudztwa. Liza, tylko ty zostałaś. Ja też szybciutko rozpakuję gumę. I myślę, że równie szybko ją zjem. Wow, nie wiedziałam, że ktoś może zmieścić tyle w ustach. Nie macie pojęcia, jaki ogromny balon was czeka. Chyba jest za duży. Liza, zaraz odlecisz. Co my teraz zrobimy? Uspokój się. Mam pomysł. Ta proca nam pomoże. Właśnie, użyjemy jej, by sprowadzić Lizę z powrotem na ziemię.
Bobby, co ty ślepy jesteś? Daj mi to. Patrz, jak to się robi. Aj! Pomocy! Łapię! Łapię! Chyba. Prawie się udało. Jak coś to żyje. To było nawet zabawne, chociaż troszkę bolesne. Okej. Najpierw chcę makaron. Łatwizna. Umiem to zrobić. Makaron? W porządku. Trzeba go ugotować. Wrzucę wszystko do garnka. Okej, tylko jakoś się nie mieści. Dobra, dopcham go. To nie działa. Okej. Może wezmę łyżkę. No co to ma być? Mam dosyć. Połamię go. Właśnie tak. A masz! No. Co ty robisz? Nawet nie włączyłeś kuchenki. Spokojnie, zobacz, jak to się robi. Zanurzasz makaron w gorącej wodzie i za chwilę sam rozmięknie. To proste, widzisz? Właśnie tak. No tak, takiego dania nie robi się z makaronu kupionego w sklepie. Potrzebuję trochę mąki.
Okay.
Zrobię w niej małe wgłębienie. Właśnie tak i wrzucę do niego dwa jajka. Teraz trzeba zagnieść ciasto i dodać troszkę barwnika spożywczego. Oto moje firmowe czarne ciasto. Przykryję je folią spożywczą i odstawię do wyrośnięcia.
Oh, really?
Mierzymy czas. No od razu lepiej. Teraz muszę je porządnie rozwałkować. Za pomocą noża do pizzy zrobię cienkie paski makaronu. Właśnie tak. Prościzna. Gotuję go przez kilka minut. I mój kolorowy makaron jest gotowy. Wygląda świetnie. Dodam do niego kilka ośmiorniczek. Pięknie. Co? Ketchup w makaronie? Co ty robisz, babciu? A zresztą. Co się dzieje? A masz, a masz! Ups, łyżka się wygięła. Wezmę widelec. Wyskrobię makaron z garnka. Babciu, to tak powinno być? Nie? Wiedziałem. Jest taki twardy, głupi makaron. Co robić? O właśnie! Makaron z zupki chińskiej. Otworzę, dodam sos i przyprawy i po prostu zaleję wrzątkiem. No, to ja rozumiem. Teraz trzeba go przykryć i poczekać. No i gotowe. Stacy, spróbuj szybko.
Ojej, to przerażające. Czy to ośmiornica? Spróbuję. Fuj, to obrzydliwe. Nie zjem tego. To wygląda lepiej. Mmm, pyszne. O, to mój ulubiony makaron. Nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. O tak. Chwileczkę. Aj! Jakie to jest ostre! Ale i tak to uwielbiam. Te kluski były najlepsze. Wygrałem! Hurra! Dobra, teraz chcę takie chipsy. Dacie radę? Pewnie babcia może wszystko. Obserwuję cię, szefowo. O co chodzi? Nie martw się. Babcia zaraz pokaże klasę. Najpierw obieramy ziemniaki. Właśnie tak. Potem kroimy je w cienkie plasterki. A teraz smażymy na patelni z olejem. Zapamiętałeś? Prościzna. A, jasne. Obieram ziemniaki. E, jeszcze trochę. O tak. Teraz kroję. Dobra. I dużo oleju. Dam kuchenkę na pełną moc. Ojej, olej pryska. Ale nie szkodzi, mam osłonę. Robienie chipsów to świetna zabawa. A moje są już gotowe. Jeden na spróbowanie. To co trzeba. A co tam u naszej szefowej? U mnie praca wre, moje chipsy będą z tortilli. Teraz pokroję ją w trójkąty i usmażę na patelni. Na oleju oczywiście. To jest to. Moje chipsy są gotowe. Teraz muszę roztopić ser. Za pomocą mojego palnika. Pięknie. O to mi chodziło. Dobra. Wyleję ser na chipsy. Dodam troszkę limonki do dekoracji. Co tak patrzycie? Chipsy też mogą być daniem. Ej, coś się chyba u was pali. O nie, moje chipsy! One płoną! Muszę je natychmiast zdjąć.
Oh no!
Nieźle, co? Chcesz, babciu? Dobra, dodam do nich trochę sera w proszku. W sumie dam więcej. Teraz można próbować. Oj, to nie jest zbyt dobre. No cóż, może Stacy się spodoba. A ja po prostu posypię moje chipsy solą. Gotowe. Czas na jedzenie, Stacy.
What?
Mm, no, te nie wyglądają zbyt dobrze, ale zaryzykuję. Fu, są do bani. Ochyda. Te są o wiele lepsze. Mmm, Bardzo smaczne. A te? To chyba nawet nie są chipsy. Nie, dziękuję. Babciu, twoje chipsy są najlepsze. Hurra, babcia wszystkich załatwiła. A teraz chcę kakao. Z piankami marshmallow. Liczę na was. Zaczynamy. Najpierw wlewam mleko do garnka. I wsypuję kakao w proszku. Okej. Zamieszam. A teraz sekretny składnik. Czekolada. Też idzie do garnka. Jeszcze raz zamieszam. To jest to. Potrzebuję odpowiedniego kubka. Mój ulubiony. Najlepsza babcia. Widzieliście? A teraz delikatnie wlewamy kakao do kubka. Mmm, to będzie pyszne. To mój sekretny przepis. Moja gorąca czekolada też jest prawie gotowa. Wleję ją do kubka i przykryję warstwą bitej śmietany. Właśnie tak. A następnie dorzucę kilka pianek. Dodam też tęczowej posypki. Cudownie.
Oh, really?
Spokojnie, babciu, to nie dla ciebie. A ja też mam już prawie gotowe, tylko dodam bitej śmietany. Wyszło super pyszne. Muszę dodać więcej. Jeszcze marshmallow i oczywiście cukierki M and M's. O tak. Teraz ciasteczka Oreo i dużo syropu czekoladowego. Słodkie rurki. I moja pyszniutka bomba cukrowa jest gotowa. Proszę bardzo, Stacy. Ojej, to wygląda naprawdę super. Takie pyszne i tyle różnych dodatków. Mmm. O tak. Pyszności. A co tam u babci? Niezłe. Ale nie ma efektu wow. Wybacz, babciu. A co my tu mamy? Mmm, rewelka. I pianki są dobre. To wygrał. Mimo wszystko pierwszy napój jest najlepszy. Serio? Słyszałyście? Wygrałem! Mm, potraficie zrobić prawdziwy tort? Tort? Bułka z masłem. Zaraz wysmaruję biszkopty kremem. Każdą warstwę. Właśnie tak. Teraz trzeba zrobić z niego serduszko. Pięknie. A teraz użyję KitKatów. Nałożę krem na każdy batonik i ozdobię nimi brzegi. A potem obłożę górę cukierkami. Właśnie w ten sposób.
Interesujące, ale ja się nie poddam. Przetnę biszkopty i nadam im odpowiedni kształt. Wyszedł mi łuk. A teraz zamienię go w tęczę z wielokolorowym kremem. No to jest to. Dodam chmury u podstawy. Jeszcze zrobię taką uroczą buźkę. Czyż nie jest słodka?
I've got it!
O, moje biszkopty są już w stu procentach wysmarowane kremem. Teraz trzeba zrobić coś fajnego. Ustawię plastikowy cylinder, roztopię cukierki. O tak! I wleję wszystko do środka. Trochę posypki też tam dorzucę. A teraz otwieram cylinder. O tak! Sos pokryje całe ciasto. Spójrzcie, jakie to piękne! Wow, Stacy będzie zachwycona. Ojej, jaka piękna tęcza! Muszę spróbować. Mmm, jest też naprawdę smaczna.
Oh, really?
Ojej, a to ciasto jest całe z cukierków. Jak fajnie. Palce lizać. Mmm, rewelka. Co to jest? Wygląda okropnie. Smakuje jeszcze gorzej. Nie, nie zjem tego. Tym razem mamy zwycięzcę. Tęcza! No, w końcu mnie ktoś docenił.